Jak ogień i woda, jak obłok i głaz, jak czerń najczerniejsza i słoneczny brzask, jak szepty miłosne i rozpaczy krzyk, tak my sobie obcy, chociaż jednej krwi. Jak ogień i woda, jak obłok i głaz, jak czerń najczerniejsza i słoneczny brzask, jak szepty miłosne i rozpaczy krzyk, tak my sobie obcy, chociaż jednej krwi. Jak Bach na organach, jak anielski chór i szereg milczący stawiony pod mur, jak stół pełen jadła i jak ryżu garść, na tym samym świecie różny jest nasz świat. Lecz słuchaj, oto jest wiadomość. Ze wszystkich prawd najbardziej święta, najbardziej naszej wiary godna, tak prosta i tak niepojęta. Myśl, co pozwala żyć i konać. Jestem tobą, każdą chwilą, wiekiem, dniem w moich oczach. Obraz żyje twój jak sen w moich myślach. Wciąż kołacze twoja myśl, jestem tobą. Jak kapłan bez wiernych, bez ofiary kat, jak heros bez tchórza, jak bez Abla Kain, jak żołnierz bez wroga, jak bez ucznia, mistrz bez siebie, znaczymy tak mało, tak nic. Jak wolność zgnębionym, jak nieczułym ból, naszym krogom ziemia ziemi naszej sól, jak planetom gwiazdy, jak gałęziom wiatr, człowiek człowiekowi, czy potrzebny tak?
Każdą chwilą, wiekiem, dniem w moich oczach obraz żyje twój jak sen, w moich myślach wciąż kołacze twoja myśl, jestem tobą. Jestem tobą. Każdą chwilą, wiekiem, dniem w moich oczach obraz żyje twój jak sen, w moich myślach wciąż kołacze twoja myśl, jestem tobą. Jestem tobą, między nami zamarł czas, moje dłonie Ciału Twemu dają kształt, w moim sercu serca Twego słyszę rytm. Jestem Tobą. Jestem Tobą, każdą chwilą, wiekiem, dniem, w moich oczach obraz żyje Twój jak sen, w moich myślach wciąż kołacze Twoja myśl. Jestem Tobą. Jestem Tobą, między nami zamarł czas, moje dłonie ciału Twemu dają kształt, w moim sercu serca Twego słyszę rytm. Jestem Tobą, jestem Tobą, każdą chwilą, wiekiem, dniem, w moich oczach obraz żyje Twój jak sen, w moich myślach wciąż kołacze Twoja myśl. Jestem Tobą. Jestem Tobą, między nami zamarł czas, moje dłonie ciału Twemu dają kształt, w moim sercu serca Twego słyszę rytm. Jestem Tobą. Jestem Tobą, między nami zamarł czas, moje dłonie ciału Twemu dają kształt, w moim sercu serca Twego słyszę rytm. Jestem Tobą. Ano! Będziesz ty!
Dobry wieczór, witamy serdecznie. Wojciech Olszański.
Marcin Gustaw Osadowski, ojciec dyrektor.
C'est moi. Czołem, Wojciechu.